Łowiczanie obchodzą uroczyście palmową niedzielę. Z palmą łączy się w Polsce wiele praktyk i wierzeń. Połykanie zielonych baziek ma chronić od bólu gardla. W Wielkim Tygodniu po wsiach panuje ruch. Robi się gruntowne porządki. Pieczenie ciasta jest trudną sztuką. Księżanki umieją to robić doskonale. W Wielkim Poście oszczędzały mąki i nabiału. Na Wielkanoc muszą być babki i kolacz z serem. W Wielki Piątek krasi się jaja na dyngus. Babusia barwi jaja starodawnym sposobem w luskach cebuli. Ostatnie przygotowania do święconego. Mala Zosia prosiła o baranka z masła. Inne dzieci wolą kupne z cukru. We wszystkim, co wykonują księżacy, przejawia się poczucie piękna i zmysł artystyczny. Nowe stroje szykuje się na Wielkanoc. Każdy pragnie mieć coś nowego na święta.
Do wiosennych zwyczajów należy też dyngus, czyli oblewanie wodą w drugi dzień świąt wielkanocnych. Wywodzi się on z dawnych praktyk magicznych, mających sprowadzić deszcz na uprawiane rośliny. Gospodarz mający córki na wydaniu zapraszał często dyngusiarzy na muzykę.
O, już idą dyngusiorze. Tak, to ubieraj się. Prędko.
Panie gospodarzu, puśćcie nas do izby. Jest nas tu niewiele, nie zrobimy ci zby. Do izby nas puśćcie, bo my po dyngusie. Trzeba obtańcować córkę i mamusię. Wszystkiego dobrego chcemy wam wisować, a jak otworzycie, będzie się sykować.
A dejcie nam pińć, będę was zięć.
Nie dejcie nam hardo, bo będzie wam twardo.
Siury bury narobiły wdzie są kury, wilk łogunym zamisał, żeby się chleb nie rusał.
Idź, Antoś, przywitaj dyngusiorzi, zaproś ich do izby.
Zaprosōm wŏs wszystkich, kochane dyngusiorze, do chałupy.
Chodź ta, chodź ta, chłopaki. Ôta tu dyngos.
Scodry dziyń, scodry dziyń, na kōnopie i na lin.
Zabawa rozpoczynała się od obtańcowywania córki i matki. W parafii kocierzewskiej obok pasiaka nosi się także jednobarwną spódnicę układaną w drobne fałdki, a do niej czarny fartuch bogato zdobiony haftem. Dyngus w szczątkowej formie przetrwał do naszych czasów, ale dziś zasadniczą rolę odgrywają w nim momenty matrymonialne, a obtańcowywanie matki powinno przysporzyć łaskawości rodziców panny. Oblewanie zaś dziewczyn świadczy o ich powodzeniu.
Czas na ôblewanie!
A terŏ, chłopŏki, idźta po nasze dziołchy ze wsi. To sobie trochę potańcujeta i pobiesiadujeta.
Idziemy sobie potańczyć teraz.
Oberek to jeden z najbardziej charakterystycznych tańców regionu łowickiego. Tańczony ogromnie żywiołowo. Muzyka inspiruje akcenty i ozdobniki rozłożone w różnych częściach taktów i frazy muzycznej. Moment popisu wyznacza fantazja tancerza.